Siema wszystkim, BARTASS się kłania, pozdrawiam wszystkich widzów na moim kanale, kochani. Witam serdecznie już z trasy, to znaczy no już dzisiaj nawet piątek, 22 października, piątek weekendu, początek, tak? Piątek, piąteczek, piątunio, jak co niektórzy to mówią. Ja weekend będę, nie wiem, czy wjadę do kraju, czy się uda, czy nie. Wszystko zależy od tego, jak tam będzie z miejscami na prom. Jeżeli będzie wolne, no to przepłynę, jak nie, no to będę sobie czekał na następny. A aktualnie, kochani, zanim przejdę do tematu dzisiejszego, <laughs> jak widzieliście w tytule, widzicie w tytule, to powiem wam tylko aktualnie stan, jaki jest. Aktualnie jadę, mówię, tak jak mówiłem, załadowałem się nad Göteborgiem. O, excellent. Niau. Jechał Excel. Załadowałem się nad Göteborgiem i lecę do Karlskrony, ale zacząłem swój wyjazd od jazdy na Słowację, słuchajcie. Jarek Globus, pozdrowionka Jarek, załadował mi auto w Szwecji na Słowację, słuchajcie, w Słowacji taka ciekawostka, zobaczcie co spotkałem tam, aha, i jeszcze zanim zobaczycie, ja tam mówię Sej, czyli że Seicento, to nie jest Seicento, nie chodzi o Seicento, tylko oczywiście o Cinquecento, no ale zobaczcie, o co chodzi. No ja sobie tak stoję, rozumiecie, po rozładunku na Słowacji. No i patrzę sobie tutaj za płotem stoi Sej. Seicento, nie? Mówię, zobaczę, co to za Sej. Ale za Sejem. Widzicie, co tam kuźwa stoi? Malan. Za Sejem stoi sobie Malan. Ale dżajca. Takie to znalezisko na Słowacji. Malczan. Szkoda, że tu nie ma jak wejść. No, przyjechał tutaj akurat pan na firmę i pozwolił mi wejść. Oblukać Malana. Który to rocznik będzie? 8-7. Tak wygląda na to. Zamknięty. Zamknięty Malan.
Palenie z linki. Dwa cięgna. Silnik też zamknięty, ale jest na miejscu. Telefonem nie widać. Jest silnik na miejscu. Aha. 126. Ograniczenie prędkości. Kurde. Patrzcie, nawet fajna. Fajna naklejka. Biedny. Oj, nawet szyberdach ma. Ktoś tu trochę przeróbek zafundował. AMG. <laughs> Malan. No, także widzieliście, <laughs> Malan w zaroślach sobie stał, no niestety raczej już widać, że chyba stamtąd raczej się nie ruszy, aczkolwiek kto to tam wie. Jeżeli ktoś z was kojarzy, po co te paski tam były przez tą maskę założone, to dajcie znać. Chyba że to było do holowania, ale nie wiem. Tak się zastanawiałem. Poza tym, słuchajcie, muszę wam powiedzieć, że naprawdę w Słowacji byłem zdziwiony odnośnie temperatury. Tutaj też taka krótka wstawka. Nie wiem jak tam u was, ale na Słowacji wiosna pełną gębą. Cieplutko, przyjemnie. Całe 21 stopni. Po prostu lato wraca. No właśnie, 21, później nawet było 23, jak wyjeżdżałem, jak ruszałem stamtąd. A później im bliżej Polski, bo jechałem na pusto ze Słowacji, na pusto do Polski się załadować. Później już oczywiście temperatura spadała. Im bliżej naszego kraju. <laughs> No i słuchajcie, załadowałem się w... Jak to się... Psary, o! W Psarach się załadowałem i jechałem na prom do Świnoujścia. W Świnoujściu, słuchajcie, jak się okazało, miałem płynąć Polferiesem. Polferries zawiesił wszystkie rejsy z racji na sztorm na morzu. No i właśnie, słuchajcie, z tego wiem na pewno, że tak, Polferries nie płynął, chyba Unity Line też nie płynęło. No ale słuchajcie, TT Line, Deutsche Line oczywiście, niemiecka linia, no jakże tam, Schumacher za sterami i rura, tak? Udało mi się na tego TT Line'a wjechać i 14:30, słuchajcie, wypływaliśmy ze Świnoujścia. Początek rejsu był, to znaczy to było ile? Z 2 godziny po wypłynięciu była taka sytuacja, proszę bardzo.
Jaka sytuacja? Powiem wam, trochę się kotłuje, ale szału nie ma. Oczywiście w kamerze tak tych fal nie widać, ale one są dosyć, dosyć takie sporawe. No i właśnie jak tam słyszycie, jak tam słyszeliście na tym materiale, no takie tam falki, nie? Co to tam takiego? To kurde nie sztorm. No ale powiem wam, poszedłem się położyć spać, przespałem się chwilę, wstałem i nie na długo wstałem, powiem wam. Jak zaczęło kołysać, jak zaczęło tą łajbą rzucać góra-dół, to ja ległem plackiem na łóżko i nawet mowy nie było, abym wstał i wyszedł nagrać to, co się działo na morzu, nie? Bo to była jakaś kuźwa, nie wiem, ktoś, kto tam pływa dużo i tak dalej, już wiecie, no pływał w takich warunkach, może powiedzieć, o ty tam sztorm widziałeś, może i nie widziałem. Ale słuchajcie, to były już nie przelewki <laughs> jednak, bo to było 11,5 w skali Beauforta, czyli trochę już hulało. I powiem wam tylko, że ja leżąc na dolnym łóżku, górne było złożone, no i pojedynczo oczywiście kabiny tam na tym Nilsdakie, kto pływa, ten wie. Słuchajcie, trzymałem się górnego łóżka i jak ta łajba szła do góry, tak delikatnie, wiecie, na tą falę wpadała i wtedy było takie jeb, na dół, nie? No to właśnie w tym momencie, jak spadała na dół, to ja się wtedy trzymałem i sobie amortyzowałem, wiecie, upadanie na wyro, nie? Bo wszystko w środku to dosłownie koder moder się robił. W kałdunie wszystko kuźwa latało na okrągło, nie? Aż dziw, od razu uprzedzam fakty, nie puszczałem pawia. Nie. Jakoś powiem wam, o dziwo się uchowałem i udało się <coughs> bez tych, no ale mówię, no plackiem leżałem na łóżku, na plecach i w ogóle mówię, nawet mowy nie było, żeby się przekręcić czy wstać. Ja się zastanawiam, jak ten Captain Jack tam kurde był, jak on sterował tym promem. Chyba kuźwa go pasami poprzypinali, bo to jest normalnie jakaś masakra, nie? Co tam się działo. Pierwszy raz miałem taką sytuację, bo zdarzały się fale, tam pobujało i tak dalej, no spoko, nie? I właśnie tak jak mówię, to co widzieliście, co miałem nagrane. No trochę tych fal tam było, tam na kamerze oczywiście mówię, no tak tego nie widać. Ale to było wzburzone, takie tam pobujało, pobujało, mówię, tam ten, mówię, Polferie jest, kurde, wymięk, takie tam trochę fal i kurczę nie popłynął. No ale jak się później właśnie okazało, dopiero cała impreza się rozpoczęła z 2-3 godziny później, nie?
No powiem wam, że naprawdę kuźwa Meksyk. Meksyk normalnie ja pierwszy raz coś takiego kurde odczuwałem na łodzi, nie? Z racji jeszcze na to, raz też płynąłem w taki też dobry sztorm był, ale ja płynąłem wtedy właśnie Gdynia Karlskrona, a z racji na to, że tu są większe te promy, no to wiadomo, one aż tak tych fal nie wyłapują, nie? Im większy prom, tym mniejsze, wiecie, jest wrażliwość na te tam fale, tak? To wiadomo. No a tutaj, no ten Nils Dacke taki za duży też nie jest, no to on te fale łapał i mówię wam, te jak czułem, jak już nas podnosi do góry i wtedy to łup na dół. Znowu do góry, łup na dół i tak chyba z 3 czy 4 godziny. Powiem wam szczerze, aha, i jeszcze co wam muszę powiedzieć, jak wyszedłem z kabiny w końcu, to później te panie, co tam sprzątały, no tylko jak jedna się do drugiej śmiała, o, mówi, w moim przedziale tylko dwie zażygane, nie? Kabiny. I autentycznie dwie kabiny były zażygane, jak przechodziłem. I ja do tych pań mówię, no chyba trochę bujało, co? Bo no wiecie, no one jednak cały czas pływają, to mówię, nie będę z ciebie pajaca robił. Nie powiem, że o, ale sztorm był i tak dalej, nie? Tylko mówię, no tam do nich powiedziałem, co tam trochę bujało chyba, nie? A ta jedna mówi, trochę? Ona już miała dosyć. To skoro pani z obsługi, która tyle czasu pływa non-stop i ona już miała dość, no to znaczy, że jednak trochę musiało łupać, nie? Nawet tam później z kierowcami, co rozmawiałem, jak schodziłem do samochodu. O, aha, ogólnie jeszcze pozdrowionka dla wszystkich widzów, których spotkałem. <coughs> Serdecznie pozdrawiam. Słuchajcie, co tam jeszcze rozmawiałem z chłopakami, później jak schodziliśmy do samochodu, no to też mówili właśnie, że dawało ostro, nie? Dawało ostro. Także najgorsze były te dźwięki wydobywające się, kurde, gdzieś tam z dołu, nie wiem, dosłownie jakby ten, wiecie, no bo to jednak jest masa, tak, tego promu plus ten ładunek, te wszystkie ciężarówki na promie, samochody i tak dalej. I wiecie, no to są przeciążenia niesamowite na kadłub, nie? No to jak to tam jeszcze skrzeczało to wszystko, nie tam, żebym jakoś się schizował czy coś, bo ja byłem absolutnie pewien, że prom musi to wytrzymać, to nie ma innej opcji, nie? Inaczej by nie wypłynął jednak. Ale powiem wam naprawdę, jak to tam łupało, to <laughs> kuźwa, <laughs> mówię, ja pierdzielę. Nie dość, że jeszcze wali tym promem góra, dół, góra, dół, to jeszcze te dźwięki się wydobywające tam z tego wnętrza, tak, statku. No powiem wam naprawdę, że Rejs będzie, kurde, niezapomniany, nie? Jeszcze właśnie znajomi tam ode mnie pisali na Messengerze, nie? Bo wysyłałem tą relację na Facebooku, kto to wchodził, ten widział, że właśnie płynę promem, tak? Że to znaczy akurat na relacji było to, że ustawiłem się już na promie, tak? No i wspominałem, że będzie sztorm. No i co niektórzy właśnie tam powchodzili, posprawdzali te prognozy, no i później tylko jak już zjechałem, co złapałem zasięg, to właśnie było <laughs> mnogo, że tak powiem, pytań, zapytań, jak tam rejs. Czy cało i zdrowo zjechałem z promu i czy wszystko ok. No wszystko ok, poza tym, że prom miał 2 godziny, ponad 2 godziny spóźnienia, nie? No rzecz jasna, normalne, tak, w takich warunkach. Ale powiem wam naprawdę, błogosławiona chwila, w której wpłynęliśmy już do tego zabudowanego, wiecie, portu. Jak już wiecie, jak już się wpływa do Trelleborga i są te falochrony, tak? Te falochrony, które chronią w porcie, wiadomo, przed tymi falami. Jak już tam wpłynęliśmy, jak tu już się ta łajba całkiem uspokoiła, mówię, ja pierdzielę, nie? Jak przyjemnie. Ale powiem wam, że kolacji nie tknąłem, nie? Zjeżdżałem, to była 22:30, koło 23 to było. Czekajcie, zaraz wam powiem. 22:25 stawałem na parkingu w Trelleborgu, czyli gdzieś 22:20, 22:20 gdzieś zjechałem z tego promu i powiem wam, no kolacji już nie ruszałem, bo czułem tylko, że cokolwiek bym zjadł, to od razu by windą ekspresem poszło do góry, nie? Masakra. Masakra, nie? No ale <laughs> takie przygody, nie? Jak się pływa. Teraz aktualnie jadę do Karlskrony, będę płynął do Gdyni. Także tym promem większym. Poza tym myślę, że się trochę, z tego co słyszałem, wiatry się trochę uspokajają <clears throat> nad morzem. Także powinno być wiele spokojnie. Poza tym mówię tutaj z Karlskrony, wiadomo, do Gdyni, Stena puszcza te większe. Tutaj pływają te promy, czy Spirit, czy Vision. Także tam przeżyłem, to znaczy bez wymiotowania i tak dalej. <laughs> To i tutaj dam radę. Także dobra, kochani, tyle ode mnie. Tyle ode mnie. Co dalej? Jeszcze nie wiem. Aha, nie powiedziałem tylko wam, że jak przepłynę do Polski, rozładunek mam na Śląsku. Także co będzie dalej, gdzie będę dalej jechał, no to się okaże wszystko. Także trzymajcie się serdecznie, BARTASS się kłaniał. Miłego weekendu wam życzę. Hej!
A! Jeszcze jedno! Jeszcze jedno, kochani. Jakbyście pamiętali, kto by pamiętał i kto by miał chęci, wspomóżmy tą zrzuteczkę, słuchajcie, u Wacława, bo tam się, kurczę, trochę to zatrzymało, a jak wiecie doskonale, myślę, że wiecie, kto oglądał odcinek, czy u mnie, czy wiadomo u Wacława, ten wie, jaka tragedia mu się przydarzyła. I słuchajcie, w opisie, w linku, w opisie pod materiałem będzie link w linku. W opisie pod materiałem danym, który oglądacie, będzie link do zbiórki na zrzutkę dla Wacława, tak? Na odbudowę gospodarstwa. Także jeżeli ktoś może, bardzo serdecznie proszę, dorzućmy się. Chociaż piątaka, kto może więcej, kto może piątkę, czy nawet złotówkę, słuchajcie. Każda sumka zbliża Wacława do tego, żeby tam, kurczę, wiecie, postawić to gospodarstwo, tak? Do stanu używalności. Także jeszcze raz, trzymajcie się ciepło. Miłego weekendu. Miłego weekendu wam życzę. Hej.